Cześć wszystkim, z tej strony Geralt. Dzisiaj razem z Ciri postanowiliśmy opowiedzieć wam trochę o dość nieprzyjemnym okresie, który już mam nadzieję mamy za sobą. Mówię o okresie pandemii COVID-u. Więc bez zbędnego przedłużenia zapraszam do wysłuchania. Powiem wam tak od siebie, że kiedy pierwszy raz w 2020 roku usłyszałem o tym, że ludzie poza granicami Polski zaczęli masowo chorować z powodu jakiegoś wirusa, który ponoć wypuścili Chińczycy, to od razu wiedziałem, że coś się święci. Ale kiedy w Polsce pojawiły się pierwsze zakażenia COVID-em, wiedziałem, że nas to nie minie. Dopiero potem wprowadzono obostrzenia, nie wolno było opuszczać domów, za to można było dostać naprawdę porządny mandat. Powiem wam szczerze, że jak potem patrzyłem na te wszystkie, na te puste ulice, na te opustoszałe miejsca, gdzie nikt nie mógł się przemieszczać, dziwnie się poczułem. Poczułem się tak, jakby był jakaś apokalipsa. Jakaś apokalipsa w stylu The Last of Us czy The Walking Dead. Że nagle wszyscy ludzie zniknęli i cały świat opustoszał. No oczywiście nie obyło się bez konsekwencji, bo moja rodzina i ja kilka razy żeśmy chorowali na COVID. Najpierw moja mama się zaraziła, potem my wszyscy musieliśmy zrobić badania. Powiem wam szczerze, że nie polecam nikomu, żeby robił sobie testy na COVID, zwłaszcza jak ci robią wymazy z nosa, a potem z gardła. To jest tak nieprzyjemne, że naprawdę, jak mnie robili wymaz z ust, to normalnie myślałem, że coś zwrócę. Naprawdę, to było bardzo nieprzyjemne. No i wkrótce potem okazało się, że ja sam też mam COVID-a. Na szczęście przeszedłem go bardzo łagodnie, bezobjawowo. Jedynie na początku pierwszego dnia miałem dreszcze i bóle mięśni. A potem już wszystko przebiegło nad wyraz spokojnie. Potem jeszcze moja matka dwa razy przechodziła COVID-a, przez co ja, ojczym i siostry musieliśmy wyjechać gdzieś, żeby po prostu nie być poddawani, żebyśmy po prostu nie poddali się kwarantannie. Koniec końców jakoś żeśmy przez to przebrnęli. Kiedy w Polsce pojawił się Omikron, ja chyba wtedy też go przeszedłem. Miałem takie typowe objawy typowe dla COVID-u, ale przeszedłem bez problemu. Jak do tej pory nie wylądowałem jeszcze w szpitalu ani w trumnie, z czego się cieszę.
Ale tak szczerze nigdy też nie zapomnę tego okresu, kiedy musiałem nosić maski, musiałem nosić maseczki, zwłaszcza w pracy. To było tak nieprzyjemne uczucie. Jeszcze do tego musiałem się zmagać ze sfrustrowanymi klientami, którym także te maski przeszkadzały. Bardzo często zdarzały się awantury. Klienci się często na mnie wyżywali. To było strasznie nieprzyjemne. No ale najważniejsze, że już to wszystko minęło. No i teraz parę ciekawostek wam opowiem jeszcze. Na temat COVID-u istnieją różne teorie. Jedni mówią, że COVID istnieje od zawsze, co jest bardzo wiarygodną i realną teorią. Tylko teraz po prostu przybrał taką zmutowaną, silniejszą formę i zaczął pustoszyć świat. A jeszcze inni twierdzą, że COVID został stworzony w jakimś laboratorium amerykańskim. A Amerykanie po kryjomu przekazali COVID Chińczykom. No a oni się tak nierozważnie z nim obchodzili, że go po prostu wypuścili. No i wtedy wszystko się zaczęło. Zresztą do dzisiaj Chińczycy i większość Azjatów zmaga się z konsekwencjami, bo u nich cały czas trwają jeszcze, są cały czas nakładane restrykcje i obostrzenia, przez co wybuchają zamieszki na ulicach. Najgorsze było też to, że COVID był także wykorzystywany w kwestiach politycznych. Ministerstwo Zdrowia wykorzystywało pandemię tylko po to, żeby nam po prostu jeszcze bardziej dokręcić śrubę. Oprócz tego kupowali jakieś przestarzałe, zniszczone respiratory od jakiegoś handlarza bronią, co było nie tyle niestosowne, co po prostu nieodpowiedzialne. No ale oczywiście PiS robił po swojemu. Całe szczęście, że przynajmniej mogliśmy liczyć na wsparcie Wielkiej Orkiestry. Że to oni właśnie, to właśnie dzięki wielkiej hojności Jurka Owsiaka i całej Wielkiej Orkiestry otrzymaliśmy profesjonalny sprzęt medyczny, dzięki któremu wielu chorych na COVID mogło się wyleczyć. Nigdy też nie zapomnę tego, jak tych fałszywych danych na temat liczby zarażonych. To były bzdury wyssane z palca. Co innego takie dane, a co innego prawda. Prawda jest taka, że PiS od zawsze wykorzystywał pandemię COVID-u tylko po to, żeby jeszcze bardziej uprzykrzeć życie Polakom.
Całe szczęście, że już to mamy za sobą, bo jakby teraz pojawiła się kolejny wariant COVID-u, co jest bardzo mało prawdopodobne, to oni już i tak nie mogliby nałożyć na nas kolejnych obostrzeń, bo wtedy doszłoby do masowych zamieszek. PiS po prostu narzucał na nas takie obostrzenia i restrykcje tylko po to, żeby nie dochodziło do spotkań masowych czy też protestów. Chcieli po prostu nas przyszpilić. Ale koniec końców im się to nie udało. Ja tylko czekam na to, aż w końcu nastaną te lepsze czasy, kiedy w końcu odsuniemy PiS od władzy. Już nie mogę patrzeć na to, co się dzieje z Polską. Ale o tym opowiem wam w innym materiale, być może. To tyle ode mnie. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Piszcie komentarze o tym, co wy na ten temat sądzicie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. No i teraz zapraszam was do wysłuchania Ciri, która też wam co nieco opowie na temat pandemii COVID-u. Bywajcie.
Witam Was w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku powiem Wam co nieco o pandemii, jak ja przeszłam pandemię i co się u mnie w rodzinie działo. Niestety ja miałam kwarantannę, pamiętam, bo niestety Dawid, czyli partner mojej mamy, miał koronawirusa, a on mieszkał z nami i się dotykaliśmy, więc musieliśmy odbyć kwarantannę dwutygodniową. I pamiętam, że to przeszłam bardzo źle. Jak ciocia wysyłała mi z adres zdjęcia, to ja powiedziałam Kini, żeby nie wysyłała mi, bo mi tak przykro, że ja nie mogę do nich jechać. I to, więc przestała wysyłać zdjęcia i filmy. No jak na drugi, nie wiem czy drugi, czy trzeci dzień mieliśmy warty z mamą, czyli że ja w nocy odbywam warty, a mama w dzień.
Jak już się robiło jasno, o 6 chyba albo 5, to przysnęło mi się, pamiętam. I mama nagrała mnie, jak chrapię. Nie wiem, czy gdzieś mam tutaj to nagrane. I naprawdę słabo to przeszłam. Nie podobało mi się to, ale jakoś wytrzymałam. Z drugiej strony to fajnie, bo nie muszę chodzić do szkoły, nie musiałam chodzić do szkoły i mama podawała mi przez ten próg tutaj jedzenie. Więc no, takie miałam historię z pandemią. Pa!